To jest mój hotel. To jest taka atrakcja, bo bardzo mało słoni na świecie.
Tak, powbijane na te kości i tak dalej.
To jest taki już...
Kościół nie ma. Widać, że one nie mają tych rogów.
No...
Nie?
A, no nie zauważyłam teraz dopiero.
Tych kości nie mają w ogóle.
Nie mają, no właśnie. Teraz dopiero. Nie, ja teraz nie zauważyłam, ale on jest za mały jeszcze.
Mhm.
A ten większy miał?
Chyba też nie. To nie widziałem.
Bo też są różne odmiany właśnie, nie? Tych słoni. Można zejść na dół, a w pokoju będzie można pogłaskać słonie, tak? Jak wyjdziemy na balkon, no właśnie. Tutaj nie ma wstępu nikt oprócz osób z hotelu. O, taki widok z pokoju. Można dotknąć? Ale blisko. Tak wygląda śniadanie każdego dnia w tym hotelu.
A, też tam ten był.
Później obiad i kolacja jeszcze. <laughs> Dobrze, fajnie. Na Sri Lance trzeba korzystać. Bardzo mi się podoba ten kierunek. Jeden z fajniejszych, bo tutaj jest takie urozmaicenie. W każdym jakimś zakątku świata jest coś innego, inna flora i fauna. A tutaj jest dużo, dużo. I małpy, i słonie, i żółwie. Ładne tło. Te palmy kokosowe. A co jeszcze mamy w hotelu? Że widok z balkonu też na słonie, czyli tam są też słonie. I pokażę też widok z balkonu. Zarezerwowaliśmy sobie stolik jutro tu bliżej, żeby było lepiej widać. O tak, żeby tu było widać.
A tam też są ludzie.
Mhm.
Takie naprawdę ze Sri Lanki wszystko popróbujemy. Tu na słodko mamy, fajne. Pitu pitu to jest takie danie stąd. Helapa też. Katta też. To wszystko. Fajny hotel tutaj w sierocińcu dla słoni. Widok na rzekę, w której kąpią się słonie, zaraz przyjdą. W sierocińcu jesteśmy. Hotel jest na terenie właśnie sierocińca i tak zjemy coś. Sobie zamówiłam, sobie nałożyłam takie danie obiadowe. Omlet, masz omleta, tak? I gofry z ananasem. No takie zaraz sobie jeszcze coś zjemy. Aha, jeszcze sobie takiego wzięłam kokosa. Spróbujemy. Mamy ananasa, banana, arbuza, papaja i warzywka.
Ciebie widać, ale talerza nie widzę.
Tak, zobaczę zaraz.
Mhm. No idą. Idą kolejne.
Tak mamy ładnie w restauracji hotelowej. Słonie.
Taki większy tam poszedł. Można zejść na dół. O, idzie. Zobacz, duży taki. Takie bardzo fajne atrakcje Sri Lanki. Super hotel. <laughs> Fajną atrakcję zrobili, że hotel jest w tym ośrodku dla słoni. Mamy takie fajne widoki na śniadaniu. Już zjadłam śniadanie, deser, kawa i sok. <laughs> Sok bardzo dobry. Kokos i w tle słonie, fajnie. Smacznego. Ja sobie gofra wzięłam, ananas grillowany, kokos, sok z arbuza.
Gdzieś rzuca coś do jedzenia, to tam faktycznie słonie jadło.
To taka odmiana na Sri Lance. Inna niż na przykład w Tajlandii. Opinie, nie wiem czy z tego hotelu, ale opinie tutaj na Sri Lance były, że słonie są z łańcuchami. Na pewno są, jak idą ulicą, tak? Ale tutaj to jest na wolności.
Czego
Tak, żaden słoń nie jest zbity, nic takiego, nie? Bo ludzie mówią, takie nieraz głupoty opowiadają. Są zdjęcia, że z łańcuchami, ale idzie po ulicy, to musi jakoś być, no, musi, no muszą ich jakoś tam ciągnąć, tak, żeby dobrze przeszli, nie?
No tak, żeby gdzieś nie pouciekały czy coś.
Żeby, może, no, żeby właśnie gdzieś nie poszły, gdzieś pod jakiś autobus.
Albo gdzieś nie wpadły. Albo może żeby ludzi nie atakowały czy coś.
Tak, no bo wiadomo, to jest tylko słoń, zwierzę, tak?
No tak.
Bardzo fajna restauracja, bardzo super.